Wracamy do pani, wracamy do Krakowa. Na Kraków zawsze można liczyć.
Kraków w Warszawie, szczerze mówiąc.
Kraków w Warszawie.
Także pozdrawiamy z warszawskiej Pragi.
Krakowianka w Warszawie, tak jest.
Proszę Państwa, dziękując za wszystkie argumenty, jakie padły podczas naszej debaty, próbowałam rzeczywiście dokonać podsumowania i przyszły mi na myśl dwie rzeczy. Pierwszą z nich jest jedna z moich ulubionych zresztą utopii czy sytuacji hipotetycznych, w której John Rawls zaprasza nas do tego, abyśmy za zasłoną niewiedzy w sytuacji pierwotnej dokonali wyboru pierwszych zasad sprawiedliwości. Pierwsza zasada jego sprawiedliwości powiada, że każda osoba winna mieć równe prawo do jak najszerszego całościowego systemu równych podstawowych wolności, dającego się pogodzić z podobnym systemem dla wszystkich. Druga zasada sprawiedliwości powiada natomiast, że nierówności społeczne i ekonomiczne mają być ułożone w pewien konkretny sposób, tak aby były z jak największą korzyścią dla jak najbardziej upośledzonych. A jednak nawet w tej hipotetycznej sytuacji, kiedy wzajemnie sobą niezainteresowani mamy dokonać wyboru zasad sprawiedliwości, a w owym społeczeństwie, przyszłym społeczeństwie nierówność jest czymś w zasadzie oczywistym. Pisał nam o tym Raymond Aron, od którego zaczynaliśmy. I tak, odnosząc się do naszych tez, równość jest po hobbesowsku nieprzewidywalna i może być dla nas zagrożeniem. A równość powoduje również to, że możemy żyć w owym mysim raju, który dusi nas, tak jak dusiłaby nas populacja tych wszystkich identycznych. Idźmy dalej. Rozwój to nie jest tylko rozwój gospodarczy. Każdy rozwój zaczyna się zawsze od pierwszego kroku. I tu można powiedzieć, zgadzając się z panem Dariuszem Maciołkiem, który powiedział o tym, jak istotna jest rola liderów. Pan przypomniał rolę liderów, liderów rozwoju, ale ci liderzy to zawsze jest jakaś pierwsza osoba. To zawsze jest jakaś osoba, która dostrzega nierówności i która stara się albo z nich sama wyjść, tak jak starał się nasz bohater, o którym mówiłam na początku, doktor Żywago. Taka osoba wychodzi i No właśnie. A to jeden z moich ulubionych cytatów. Lawina grunt od tego zmienia, po jakich toczy się kamieniach. Jak zwykł mawiać już ktoś inny, możesz mieć wpływ na bieg lawiny. To Czesław Miłosz, którego na początku przed naszymi wystąpieniami przytaczał prezydent Paweł Rabiej. Lawina zaczyna się więc od tego, że dostrzegamy różnice. Lawina zaczyna się, tak jak ten pierwszy ogień, od iskry. Dla mnie tą iskrą jest nierówność, w której widzimy różnicę, która pcha nas ku rozwojowi. Gdyby nie dostrzegano nierówności, gdyby nierówności nie istniały, a nie poruszalibyśmy dzisiaj, nie rozmawialibyśmy dzisiaj tak naprawdę o prawach kobiet, nie rozmawialibyśmy o rozwoju, nie rozmawialibyśmy o ewolucji naszego myślenia, i wydaje mi się, że no właśnie żylibyśmy w takiej, czy to w mysiej utopii, o której mówiła pani profesor, czy żylibyśmy w owym mieście słońca, gdzie bylibyśmy tak samo bogaci i tak samo biedni, ale być może rzeczywiście niczym te myszy zaczęlibyśmy się tak bardzo zajmować sobą, że nie zwracalibyśmy uwagi na innych. Nie zwracając uwagi na innych, nie mielibyśmy szansy na rozwój. Dziękuję.
Dziękujemy wszystkim partnerom tego cyklicznego wydarzenia. Partner strategiczny Bank BNP Paribas. Partnerzy wspierający Ikano Bank, ING, Orange oraz Santander. Partnerzy konferencji Fundacja Rozwoju Rynku Finansowego oraz Signal Iduna. Patroni medialni Ekonomia Społeczna.pl, Kampanie Społeczne.pl, Liberté, Odpowiedzialny Biznes.pl oraz Proto Public Relations. Inicjatywy i organizacje partnerskie: Fundacja na Rzecz Standardów Doradztwa Finansowego, Feel the Planet, Feel the People, FIZE, Fundacja imienia Lesława Pagi, Igrzyska Wolności, Liderzy Pro Bono, Open Eyes Economy Summit, Sieć Przedsiębiorczych Kobiet, Think Tank oraz Związek Przedsiębiorstw Finansowych w Polsce.
Proszę.